Dzień dobry, Angelika Olejniczak, informacja o szczepieniach. 59,7%. Tylu mieszkańców gminy Osielsko jest w pełni zaszczepionych. Obecnie najbliższy punkt szczepień mieści się w Bydgoskim Centrum Targowo-Wystawienniczym, ulica Gdańska 187. Telefon 698 752 624. Rejestracja przez infolinię 989, internetowe konto pacjenta lub SMS-em o treści „Szczepimy się” na numer 664 908 556 lub 880 333 333. Dla osób potrzebujących pomocy w transporcie z naszej gminy uruchomiliśmy telefon 605 844 355. Przypominamy, że trwa proces wystawiania skierowań do e-rejestracji na szczepienia dawką przypominającą dla wszystkich osób, które ukończyły 50. rok życia oraz dla pracowników ochrony zdrowia. Przypominającą dawkę można przyjąć nie wcześniej niż 6 miesięcy od pełnego szczepienia przeciw COVID-19. Zarządzeniem wójta każda zaszczepiona osoba po 11 sierpnia może zgłosić się do Urzędu Gminy Osielsko po ciśnieniomierz. Promocja dotyczy również trzeciej dawki przypominającej. Ciśnieniomierze będą wydawane do wyczerpania zapasów.